Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Underground Treasures. E, kolejny odcinek. W tym odcinku będzie troszkę inaczej, bez wykrywki. Pozwiedzamy trochę i chciałem Was zabrać na wycieczkę do zamku Stafford. E, także ja już nie przeciągam, życzę Wam miłego oglądania. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Trzymajcie się. Cześć. No i chyba zamek jest tam, gdzie jest ta, te, te wzgórze. Tak mi się wydaje. Ale jeszcze nie wiem, bo jestem tu pierwszy raz z wami. O, to już widziałem. Gdzieś. No i dobra, jesteśmy tu w tym punkcie czerwonym. I chyba musimy, jak pójdziemy w lewo, no to wejdziemy tu dookoła. Dobra, no to idźmy tędy, tu w prawo. Gitara, gdzie on z tą gitarą? Blackbird singing in the dead of the night. Ciekawe. Dobra, idziemy zobaczyć. Później tu Visitor Center będzie od jedenastej czynny, tam. To zobaczymy. W tych ogrodach to tam słabo trochę. I tak sobie to kiedyś wyglądało. Był zameczek, była jakaś wioska niżej zamku, czyli tu w sumie, gdzie chyba jesteśmy. Inner Bailey, nie, no to z prawej strony bardziej było. Tutaj tak zamek stoi, gdzie jest zamek, tu jest tak, no to musiał być z tamtej strony, dobra. Dobra, idziemy dalej.
The Postern Gate. Jakieś pozostałości jakichś okopów, nie okopów, rowów, nie rowów. Tam już widzę jakąś tablicę, więc tam jest chyba wał jakiś pierwszy obronny. Bo teraz jesteśmy na ostatnim tym pierścieniu. Tylko jak się tam dostać? Chyba tędy. Nie wiem. Idę. Żeby tu z detektorem, teraz detektor wyciągnąć tutaj, ale tu by się działo, podejrzewam, nie mało. Jak? Widzę jakieś pierwsze mury zamku. Raczej ruiny. Ale ładny. Piękny. Jeden z historyków tutaj w Stafford poruszył temat i mówił, że ten zamek był budowany za czasów, pierwszy zamek, który był tu zbudowany, może tak, za czasów Lady Ethelfled. Jak ktoś oglądał Upadek Królestwa, to będzie kojarzył tą panią. Córka króla Alfreda. Nasypy, nie usypy, rowy, nie rowy. Także jest fajnie. Idziemy zobaczyć tutaj rów. A tu wzniesienie. Ciągnie się tam. Tam idzie w dół też dość sporo. Dobra, idziemy dalej. Cały czas ciągnie się ten rów tutaj. Tam jest pod górę, sztucznie usypane prawdopodobnie, żeby nie było łatwo się tam wedrzeć. I z góry łatwiej się bronić, jak z dołu atakować, to na pewno.
Fajnie, ciekawie tu. Dość sporo musiało się tu dziać w czasach świetności tego miejsca. Oblężenia, nie oblężenia. A działo się tu sporo. Bo i przecież wojna cywilna zahaczyła tutaj swoje pięć minut. Zostało wszystko rozwalone, później na nowo coś postawiono. Także to wszystko wam później wkleję gdzieś tam lekką historię tego miejsca. A muszę czekać do jedenastej, żeby wejść do środka, to idę sobie gdzieś usiąść tam. Tutaj z detektorem móc pochodzić. Założę się, że nie jedno tu leży. Jestem tego wręcz pewien. Piękny ten zamek. Fajnie go widać. W tej zieleni nagle się wyłaniają takie mury. Mega. Nie jest to takie proste tu się wspiąć. Strasznie stromo i ślisko. Mega fajne miejsce. Zobaczcie. I następny, ostatni wał obrony. Zobaczcie, ile tu jest. Jak tu ziemia była. Jak teren jest zmieniony. Strasznie. Mega. Nie wziąłem w ogóle mikrofonu, a kupiłem sobie, zakupiłem mikrofon, chciałem przetestować. I tak przetestuję, że dajcie spokój. Zapomniałem o piątej rano. Piąta trzydzieści wyszedłem z domu. Wstałem o czwartej trzydzieści. Spotkałem się z Andrew. Andrew pokazał mi fajne tereny.
No i jesteśmy już przy zamku. Piaskowiec. I teraz niektóre są stare, a niektóre są świeże. Jak na przykład te tu. O. Jak na przykład te tutaj. O, na przykład te. Widać, że są świeże. Jakieś takie małe drzwiczki. Nie wiem, co to było. Jakieś te drzwiczki to raczej nie są drzwiczki, tylko są zamurowane, żeby nikt nie wchodził tamtędy. Ale stąd widok się rozciąga, patrzcie. Jesteśmy na wzgórzu. Ale widok dzisiaj jest. Niebo piękne. Dobra, ale skupmy się na zamku. Kolejne okno. Nie wiem, czy można wejść do środka. Zaraz się przekonamy, czy będziemy mogli wejść. O. Fajnie, to mega. Naprawdę. Warto odwiedzić to miejsce. Przyjść sobie zobaczyć. O, kolejne naprawiane coś. Zobaczcie, świeże kamienie. Czerwony piaskowiec. O. I tu się wchodzi, ale to dzisiaj od jedenastej czynne, to więc jeszcze trochę będziemy musieli poczekać. Piękny. Ciekawe jak w środku. W środku wiem, że jest fajny kominek. Też go zobaczymy, jak wejdziemy. Edward Stafford. Pięknie. Kiedyś chyba tędy wchodziło. O, tamtędy jest prosto.
You're always going to be able to check. We, me and Alan are be interested. Uh, and yet, you know, there's the one that's
To jest chyba wejście do środka. Ale jeszcze zamknięte. A, tutaj musi być wejście.
Ale zmieniony teren. Jedna wielki garb tam. Z jakiegoś powodu. Przecież poniżej była wioseczka tutaj. To na pewno musiał być tu, w tym rejonie właśnie, gdzie jest to. Tutaj. I tam to zapewne. Mega. Jesteśmy w punkcie Visit, Visitor Center Stafford Castle i wejdziemy sobie do środka.
My colleague's just going up to open it now, so
All right, the castle, or can I get in in here already?
you can go in now, yes.
Yeah, right, thank you very much. No zobaczmy. Celtic Vikings.
Good morning, welcome to the Visitor Centre.
Good morning. You all right?
Have you just arrived?
Uh, no, I have been about since about an hour over here hanging round.
Oh, okay. All right, so the Visitor Centre will give you some information about what you've been looking at.
Okay, thank you very much.
Okay, and I've got um, tea, coffee, hot chocolate, lots of confectionery as well as the ice creams. If you're hungry.
All right, thank you.
Oh, and we've got hot food as well, but probably a bit early for that.
All right, cool. Oh, yeah, it is.
<laughs>
Thank you anyway. Oh, I get to check.
Right.
Is this uh, things has been excavated over here, I understand? No.
No, these are um, these are examples of um, some things like this were found here, but they're in a museum.
Mm-hmm. So they are basically replicas.
Um, these these are replicas, um, and they're also, um, some of these things were not found here, but they're replicas to show you the kind of thing that would have been used in medieval battle.
Right. Right. Mm-hmm.
Um, but we did find some arrows here, but most of the stuff that was found here is in the Potteries Museum.
Okay.
Um, in this cabinet here, the fragments, like that fragment of a dish, that was found here.
Yeah. Okay.
And then that is a reproduction of what we think it would have looked like and what it was a part of.
I'm with you.
So anything that's a fragment was actually found here.
Yeah. Over here.
And anything that's whole is an approximation of what we think it would have looked like.
Okay.
So that, for example, is that's been quite painstakingly put together. You know, it's been glued back together.
Mm-hmm.
All that was found here, but it would have looked like that at the back.
Cool. Yeah.
Well, only a very small section of the site has ever been excavated. It's money.
Wow. This is what I would like to have a look, step into one of these.
Um, so,
<laughs>
yeah, well, I think we'd all be interested, but um, yeah, it, it's, I mean, it was the nineteen, end of the nineteen seventies, beginning of the nineteen eighties when this was done.
Definitely. I lit yeah, I little bit studied the history of the castle, and uh, one of the Staffordshire his historical, I think he mentioned something.
Yeah, yeah.
It was built up by Ethelfled, the first one. Did you do you know anything?
Um, the town, the town was fortified by Ethelfled in nine, um, nine sixty-seven, nine sixty-seven, I think.
Okay, nine hundred some, yeah, something like that.
Um, it already existed as a town, as a settlement.
Mm-hmm. Basically, down there where the castle is now.
No, where the town is, where the town is.
No. Okay.
There was already a settlement, and Ethelfled was creating a chain of what she called burhs, which were fortified towns.
Right. Okay.
So she took a town that already existed and she built defences round the town, brought in a load of soldiers.
Walls around the town. Right.
And essentially she was trying to keep the Vikings to the northeast of the country. So if you look at a map of the U K like that, she built a line of burhs in a line like that.
Yeah. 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 All right, that way.
And the idea was that the Vikings were kept on that side of the line and this side of the line was for the Saxons. So Stafford is right in the centre of that line of burhs.
Is it?
So it was her that she fortified us and made us bigger, but the town was already there.
All right.
This castle was built by the Normans, and it was built outside of the town because there was a huge rebellion here in ten sixty-nine, and we killed a lot of Normans.
Yeah. Mm-hmm.
Um, it was the people from what we would now call Shropshire and Staffordshire. Obviously, in ten sixty-nine, those divisions didn't exist.
Exist, yeah.
Um, but when William came down here to kill most of us because of what we had done, um, he took the land from the Saxon lord and he gave it to a man called Robert de Toyne, um, who had come across from Normandy with him.
Yeah. Okay. I've read it. Mm-hmm.
Um, and they built the castle here so that it could look out that way towards the trouble coming from Shropshire and that way towards the trouble coming from Staffordshire, um, because obviously there was no county boundary.
Yeah. Yeah. So Staffordshire.
So, and that's why the castle is outside the town and not in the town.
Right, I'm with you. Okay.
There already was a small castle in the town, but this was a huge one.
And also basically location of the hill.
Yeah, oh, absolutely.
Beautiful, beautiful defending area, isn't it?
Yeah, yeah, absolutely. The hill was already there, but the Normans would have made it bigger by piling soil, soil onto the top, digging the ditches, piling the soil on the top.
Yeah, the ditches and yeah, yeah. Yeah.
So they made it bigger, but it already existed, yeah.
Right, thank you very much for your help.
You're very welcome.
Thank you.
You're very welcome. Good morning. Welcome to the
Fajne informacje się właśnie dowiedzieliśmy. Widzicie, to jednak nie zamek budowała Ethelfled, ale Ethelfled wybudowała obronne mury, tak jakby przecinające część Anglii, żeby oddzielić Wikingów od, od Sak- Saksów. Kamery. Kamery. tysiąc trzysta. A tu jakieś ceramiki.
Płytki ścienne. Mega. O, co to jest? Mini wersja. Crusade Times. Czyli ciekawie. Strzały, o. To niestety repliki, chociaż to mogła być... Te są dość spore. Groty. No i zaraz idziemy do zamku w końcu. O. Tutaj trochę kiedyś było widać, jak to wyglądało mniej więcej. O. Słabo teraz, bo ta pleksa strasznie zaśniedziała. Mega. Mamy. No to wchodzimy. Tam jest raczej zamknięte. Tu raczej była kominek kiedyś. Na bank. Okienko łucznicze. I wchodzimy na dziedziniec.
Zobacz.
So it was good for him to be out the way for forty-eight hours. Yeah, maybe.
Pozamykane, wejścia wyżej. Zresztą tam daleko się zajść nie da. A tu byliśmy z tej strony, jak zresztą z każdej. O, jest wejście.
Actually, very
Jest kominek następny
and then the parliamentarians, because they knew what was on
z herbami Stafford. Tu widzicie?
and so Richard, when his army arrived, and what we find is actually the guys are still going.
Jeden po tej stronie, a drugi po tej. To jest oryginalna część tego zamku.
Still there, so they are So that was its, that was its only real um, military conflict. Um, it's um, yeah, it, it was actually built as a deterrent to conflict, um, because you've got to consider how high it is. I was just saying to the people outside, you, you can see the mountains of Wales today. If you stand over there, I'll see you can get it.
An Archer's Report.
So you need to be further out that way. So if you stand on that corner, you see
Kiedyś były schody, jakaś wieża, ale już ich nie ma, zobaczcie.
kind of really
Mega. Następna tam. Musiały stać tu dwie wieże. O, to są schody do góry.
This castle here, you see the remains. Um, they built it here because there was a huge battle here in ten sixty-nine with George Arthur so
Kolejne okienko pana łucznika.
um, they really the conquer came here and killed loads of
O proszę, jak tu fajnie. Tu jest gitarka. Kolejne okno.
and his
Tu jest mega. Cegły. Więc to jest od odbudowy. Obok mamy oryginalniejsze mury. Kolejne okno strzelnicze.
Why are the things there? Stop people falling out, probably.
Mega.
So when he doesn't jump out the window. You can go down that way in a minute.
Idziemy na górę.
Yeah.
Thank you.
Go on then, down you go. Come on then, look.
Co będzie tu? Ale żeśmy zaszli, ale patrzcie, jesteśmy w środku wieży. Mega. To już raczej nie są stare te tutaj kamienie, tylko wkładane później. Zaprawa też raczej tam jest porobiona. Mega. Idziemy zobaczyć z drugiej strony. Co się da zobaczyć. Jest sklepienie. Cegły, żeby nikt nie wypadł. Znowu. I tu jeszcze chyba można wejść na górę. Ogień. Nie, no nie wejdzie się na górę. Znowu jesteśmy w kawałku wieży. Zobaczcie. O. Już to, co z niej zostało. No ciekawie. Ciekawie, fajnie. Fajne miejsce. Polecam serdecznie, żeby odwiedzić, zwiedzić. Tym bardziej, że wjazd jest za darmo, nic nie trzeba wycelować. Także zapraszam.